Witajcie! Z tej strony robaczki z wakacyjnej paczki i dzisiaj pokażemy Wam kontrolowaną ucieczkę pająka. Otwieramy. Niech on sobie tutaj wyjdzie. Dobrze, musimy go powoli złapać. Chodzi o to, że nie możemy szybko. Im wolniej, tym lepiej. Pokażę Wam jeszcze raz. O ty, o ty, o ty, nie uciekaj. Im wolniej, tym lepiej. Dlatego trzeba powoli. Można delikatnie przyspieszyć trochę ruch w jedną stronę, ale... A teraz spróbujmy go wziąć na papier. Tak. I takim sposobem teraz weźmiemy go i przełożymy tak.
No i musimy zakryć.
Otwieramy i zamykamy tego pająka. Oto była kontrolowana ucieczka pająka. Dziękujemy za oglądanie. Cześć!